Manager Mode, Pogoń Szczecin, droga do zwycięstwa, odcinek drugi. Ja jestem Zwykły Gracz. Witam Was na kanale Zwykły Gracz. W dzisiejszym odcinku możemy, może zagramy drugą kolejkę, ale przed tym musimy porobić duże, um, duże zmiany w składzie, bo na, bo na przykład taki Smoliński ma mało overalla, choć jego atrybuty są dobre. Mm, właśnie, możemy trenować, czyli tutaj możemy pana Kostosza strajnować, bo za każdą bramkę możemy mu za dobry występ możemy um, po prostu ulepszać. Sobie ulepszyć pa, ulepszmy pana Kostosza. Kurde, dużo mam tych takich niepotrzebnych kart. O, tutaj już się zaczyna. Żebyśmy naszego napastnika nie skasowali po prostu. Jak skasujemy, no to wypożyczymy innego Dembele. Z wypożyczeniem jest taki problem, że muszę o tym pamiętać, jakbym, jakby nie wiem, to by był mój. Dobrze, na, na, dzie, na dziesiąty poziom możemy pana Kostosza ulepszyć. To od razu nie jest lepszy Kostosz. Um, dobrze. Mamy mamrę. Czy możemy ją... Nie, dobrze, nie będziemy jej ulepszać. Dobra. Um, ja bym kupił pomocnika. Przejdźmy sobie do marketu. Do marketa i kupmy nowego pomocnika.
Pomocnik. I max overall to będzie na przykład jakieś siedemdziesiąt jeden, to jest dobry. Możemy szukać takiego potencjału. I Kozubal! To jest strzał w dziesiątkę, Kozubal. Możemy wykupić lub wypożyczyć. Ja bym wypożyczył obcokrajowca, Rumuńczyka albo jakiegoś Włocha. Dobrze, poszukajmy tutaj. To już się zaczyna siedemdziesiąt overalla. O taki ma za tej tylko Pace'a ma za mało. Wolny jest. Nie możemy mieć tego. Kawasaki. O, i możemy kupić Kawasakiego. Nie możemy Kawasakiego. Kawasakiego nie możemy niestety. A Kim In Q. Dobra. Koreańczyk. Kim Jin Kyu. Kim Jin Kyu. E, przepraszam. K Im Kim. Nie wiem, nie umiem pisać tego. Muszę sobie flagę Korei znaleźć. Jest Korea Republic. P S I pozycja. O! Możemy to, to, takiego Koreańczyka mogliśmy wypożyczyć, ale kupiliśmy za, za niecałe dziesięć tysięcy. Moim zdaniem dobra cena za takiego zawodnika. Dzień dobry w naszym klubie. Um, Drugą kolejkę i trzecią zagramy na pewno w następnym odcinku. Na razie Kim, Kim G Q nie dodaje nic do naszego składu i musimy kupić bramkarza. Na co wygląda, mamy tylko dwóch bramkarzy. A potrzebny nam też jest do Pucharu Polski, który może pojawi się um, który może się pojawić, to będzie, jakby to powiedzieć, druga odsłona. Dobrze, sześćdziesiąt dziewięć overalla. Bramkarz. Będzie dobry bramkarz, aż sześćdziesiąt dziewięć overalla. Abra, Abramowicz, Plach. No to są dobrzy zawodnicy. No jakbym wziął jakiegoś Polaka. Polak w Pogoni Szczecin jako bramkarz będzie miał dużą rywali, rywaliz, rywalizację. I mamy tylko Kochalski. Czy Kochalski, czy Kochalski jest tym wyborem? Czy Kochalski jest tym najlepszym wyborem? Nie mamy innego wyjścia. Ale z bramkarzem się wstrzymajmy. Zobaczymy. I możemy robić jakieś roszady w zespole. Dobra. Sobie skasujmy tych zawodników. Żebyśmy więcej właśnie mieli miejsca na zawodników. Tutaj mamy wszystkich tych zawodników. Żebyśmy mieli więcej miejsca dla zawodników z tych takich ławek, no bo wiemy, że oni mają kluby inne i te, a to dużo szukania jest. Więc ja bym jeszcze kupił bramkarza. Właśnie nie wiem, jakiego kupić bramkarza. Albo bym chwycił po takiego dobrego bramkarza, siedemdziesiąt siedem overalla. Ej. A jest dużo dobrych bramkarzy. Z Newcastle możemy. Hugo Lloris. Dobra. Wypożyczmy bramkarza. Wypożyczamy bramkarza.
Jakich mamy bramkarz? Roberto Sanchez. Nie, dobra, nie przesadzajmy. Wypożyczmy bramkarza Woodman z Liverpoolu do Pogoni Szczecin, to jest dobre. Na razie, na razie go wypożyczymy na też pięć meczy. Um, będzie, myślę to... Oj, co ja robię? Myślę to, że najpierw tą drugą kolejkę zagrał w bramce Umed. Dlaczego? Chcę go przetestować i potem możemy mu przedłużyć. Po tych pięciu meczach możemy mu przedłużyć umowę. To będzie dobre rozwiązanie. Zobaczmy, czy coś dodadzą ci zawodnicy. No. Dobra. To by było na dzisiaj w tym odcinku. Wzmocniliśmy skład ym, trzema zawodnikami, czyli dwoma zawodnikami, czyli Kim Jin Kyu i Woodmanem, którego wypożyczyliśmy, a Kim Ji-yo kupiliśmy. Ym, myślę, że w drugiej kolejce wygramy na spokojnie, więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Żegnam was.